W tym roku kampania Dzielnica Wisła oparta jest nie tylko o to, żeby promować czystość i pokazywać warszawiakom, jak najprościej korzystać z Wisły, tak żeby zachować jej walory estetyczne na przyszłość, ale bardzo zależało nam na tym, żeby pokazać warszawiakom, że nie tylko brzegi, ale również sama rzeka żyje i można z niej korzystać w rozmaity sposób. Warszawa jako stolica żeglugi śródlądowej ma do zaoferowania nie tylko standardowe przeprawy międzybrzegowe, które były w tym roku hitem i są jak co roku, bo to już jest usługa, która jest powielana wielokrotnie. Dodatkowo w tym roku pojawiła się usługa przeprawy promowej na Wawrze. Święta Barbara, Galar Ulanowski, tradycyjna łódź drewniana. Ruszył również katamaran Kurka Wodna, który oprócz usługi żeglugowej świadczy również usługi turystyczne. Wisła od wielu, wielu lat stoi łodziami drewnianymi. Są to stare, flisackie łodzie, pychówki, które tak naprawdę kiedyś nie były wyposażone w silniki, tak jak teraz, ale odpychano się dużymi, wielkimi wiosłami. Drewnianymi łodziami, które są trochę bardziej charakterystyczne, bo mają baldachimy i są takie bardziej odświętne. Można popłynąć już z przystani Aquatica. Przylądek Miami Wars wyspecjalizował się w łodziach motorowodnych. Taki zupełnie inna forma spędzenia czasu na rzece to jest przepłynięcie się z wiatrem we włosach na zachód słońca, kropka i kreska. To są dwa katamarany, które są ocieplane, zamknięte. W sezonie letnim mają taras letni właśnie, na którym można wejść na dach. W sezonie zimowym to są takie przestrzenie za szkłem, z których przepięknie widać Warszawę i przepięknie widać Stare Miasto. Można sobie wypożyczyć kajak i tym kajakiem wpłynąć zarówno do portu i zobaczyć, jak wygląda wyremontowany, pięknie funkcjonujący port. Odwiedzić też wake'i, które są jedynym miejscem tak naprawdę, w którym można popływać na wake'u w środku miasta w całej Europie. Flota 511 ma w swojej ofercie słup, stand-up paddle, taki niestandardowy sposób poznawania przestrzeni, poznawania Wisły, poznawania portu. Więc liczymy na nowy sezon, na to, że będzie pogoda bardzo dobra i że będzie choćby tak dobry jak ten.